Izolacja natryskowa Icynene to najlepszy materiał izolacyjny o znakomitych właściwościach, który nie przepuszcza powietrza i zapewnia doskonałą izolacyjność przez cały rok.
Icynene spray foam insulation is a superior high-performance insulation and air barrier material that maintains consistent performance year-round. A hydrophobic material, Icynene open cell spray foam, like Icynene Classic as featured here, won't absorb or retain moisture like other spray foam products can.
Hydrofobowy materiał, pianka natryskowa Icynene o otwartych komórkach, taka jak Icynene H dwa Foam Light, którą demonstrujemy tutaj, nie wchłania i nie utrzymuje wilgoci jak inne pianki natryskowe.
Soft, flexible, and vapor permeable, Icynene open cell spray foam supports bidirectional drying of assemblies should it ever get wet, and is able to maintain an air seal even after seasonal expansion and contraction of the building.
Miękka, elastyczna i paroprzepuszczalna pianka natryskowa o otwartych komórkach sprzyja dwukierunkowemu suszeniu przegrody budowlanej, która nie powinna nigdy się zawilgocić. Poza tym zapewnia sto procent szczelności i brak mostków termicznych.
Find out more at icynene dot com.
Dowiedz się więcej na icynene kropka p l.